Praca kucharza jest to ewidentnie takie zajęcie, gdzie widzimy, że trzeba to kochać, bo to musi to być nie tylko y, rzemieślnik, ale musi to być artysta. Musi dać całe serce, y, włożyć w to, żeby był taki właśnie sukces. I cieszymy się bardzo z nagrody oczywiście. Jesteśmy wdzięczni firmie za to, że y, w- tak y, doposażyła naszą szkołę. Ja wiem, że to jest nagroda za, za sukces, ale oczywiście y, cenna dla nas nagroda z, różnych, z również z takich ekonomicznych względów. Myślę, że na y, Państwa surowcach będziemy mogli mm, wykonywać y, potrawy przy okazji różnych y, świąt szkolnych, takich uroczystości, m, na które zawsze brakuje nam pieniędzy. Y, I to uświetni y, jakieś nasze święta tutaj szkolne. Y, I jestem bardzo wdzięczna za to, że ym, pojawił się y, u nas y, ktoś od Państwa, kto nas z, y, zapalił do tego pomysłu. Y, I na przyszłość jesteśmy otwarci na wszelkie konkursy. Mamy y, naprawdę takich ludzi tutaj i takich uczniów, którzy y, chcą y, czuć, że coś się dzieje w życiu, a nie tylko y, czekać, żeby minął kolejny rok i zaczęły się wakacje.
Cieszę się bardzo, że znowu goszczę w, w Łodzi, w szkole gastronomicznej. Jest to o tyle przyjemność, że dzisiaj nie finał, dzisiaj nie żadne rozgrywki, dzisiaj jest przesyłanie nagrody do, do uczniów, którzy wywalczyli je w konkursie, a walczyli bardzo, bardzo dobrze i bardzo kreatywnie. No ale nie ukrywam, że sprawiło mi to ogromną przyjemność, że mogłam zobaczyć radość na, na twarzach wszystkich, nie tylko tych zwycięskich, ale też na twarzach nauczycieli, na twarzach uczniów, na twarzach, na twarzy pani dyrektor. Natomiast no, mnie też spotkała pewna przyjemność, a tą przyjemnością jest taki oto prezent od, od uczniów, bardzo na czasie. Nie wiem, skąd wiedzieli, że jestem fanem, fanką futbolu. I, i dodatkowo jeszcze Euro dwa tysiące dwanaście. Prezent super, bardzo dziękuję. No i myślę, że do zobaczenia niedługo.
Dzisiaj się działo bardzo dużo, przyjechał cały tir produktów firmy Podra- Podravka. Eee, wszyscy jesteśmy bardzo szczęśliwi i cieszymy się bardzo z nagrody. Produkty są różnorodne, świetnej jakości i wierzę, że przydadzą się naszej szkole.
Produkty są bardzo fajne, no myślę, że uczniowie będą się cieszyć, że mogą popracować na takich produktach. No na pewno są to jakieś innowacje.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi i jeszcze raz naprawdę bardzo dziękujemy za wszystko, za pomoc w rozwoju i za dostarczenie nam naprawdę wielu niezapomnianych wrażeń odnośnie projektu, który, w którym mogliśmy uczestniczyć.